Turbo Formel.
Po fenomenalnym występie w Turbokozaku reprezentanta Polski Sławomira Peszki czas na kolejny, miejmy nadzieję, fenomenalny występ. Tym razem reprezentant Polski Under 21 Dariusz Formella, Arka Gdynia. Darku, czy dzisiejszy dobry wynik będzie czystą formalnością?
Tak. Krótko, jedziemy.
Naprawdę?
No nie mam czasu, idziemy, dawaj.
Darek ma jakiś plan, Darku?
Po trójkącie rozegrania, albo nie, z obiegiem, z obiegiem. Ja do ciebie i ty mi za plecy grasz, nie?
Także miał 3 asysty.
Rozumiesz? Tak jest. 3 asysty i za to są 3 punkty.
Rozumiem. Dla mnie?
Nie, za każdy gol dodatkowe 3 punkty dla mnie za twoją asystę, no bo...
Czyli nie chcesz mieć 7 punktów, tylko po 8 za każdy.
Nie, po 10.
Tu jest 7.
No, to po 10 za strzał.
Czyli po 8, bo jak po jednym punkcie więcej.
Po 3 za strzał!
A tak chcesz?
A, dobrze, co?
Nie wiem, czy to nasz kalkulator przyjmie, ale okej.
Dobra, daj na obieg mi. O, brawo, młodziutki.
Czy to o to chodziło?
Brawo, maestro! Jak ja bym cię miał w lidze! Chłopie.
Daj mu trudną z kozłem.
Jaką chcesz drugą?
No nie wiem, ty coś teraz daj.
Normalnie, prostopadła.
Aj.
Gramy bez bramkarza! Gramy bez bramkarza!
Dwa razy w prawo. Może być.
Już lekka zadyszka. Daj lewą nogą, bo nie miałeś lewej.
Lewą?
No a jak?
Mówi lewą nogę, idzie w prawo. Brak konsekwencji, brak konsekwencji, są fani, brawo.
Jak?
Proszę Państwa, już nie tylko Mateusz Szwoch ma 3 asysty w jednym meczu, mam także i ja.
Brawo ty, wariacie.
Formel, no to już ci nie pomogę.
Ty. No dobra. Ale może ty byłeś faulowany.
Brawo!
I jeden punkcik jest dodatkowy.
Grzegorz, są pytania od publiczności, czy dotkniesz dzisiaj piłki?
Czy wszystko strzelasz w swoje lewo?
Tak. Jak idzie, nie zmienię. Pamiętaj, nigdy.
Nigdy?
<laughs> Nie możesz mi ufać, chłopie.
Darku, czy dasz mu jakieś szanse?
Żadnych.
Nie dasz mu żadnych szans?
A co, wcinkę mam dać, czy co?
Tak, żeby wiesz, przynajmniej otarł się o piłkę.
No dobra.
Ho, ho.
Otarło się o słupek, a tu miało ciebie się otrzeć, sorry.
Dawaj, już to.
W ciemno.
No.
Dawaj, wiąż to, widzę, że jesteś przygotowany mentalnie do tego.
A ja.
Darek, zrób coś dla kibiców. Rozbieg, 2 metry co najmniej. To rozbieg, rozbieg, rozbieg!
Nie będziesz decydował. Dawaj.
Ready?
Kurde, no i chciałem mieć wszystko.
A skąd wiesz, że obronił?
<laughs> Odbiła się od słupa.
Euro w Polsce.
Tak.
Niedługo. Czujesz jakieś takie lekkie dodatkowe poddenerwowanie?
Nie, na razie jestem skupiony tylko na Arce, na Ekstraklasie.
A tam wam dobrze idzie, jak ostatnio widziałem.
Jesteśmy w finale.
Brawo. I <laughs> rozumiem.
Jesteśmy w środku tabeli. Dlatego no, spokojnie, no też nie ma co się za bardzo gorączkować, są mecze. Wszystko się okaże, nie?
Co jeszcze ważne, proszę Państwa, pierwszy człowiek, który, możemy już głośno powiedzieć, wygrał w tym roku Puchar Polski, bo nieważne, nie czy w barwach Arki w finale nie zagrasz, bo nie możesz, ale ewentualnie złoty medal odbierzesz jako zawodnik albo Lech go wpuści.
Tak. Może Lech mnie wpuści.
Widzą Państwo, przed finałem Pucharu Polski on już wygrał.
No.
Jak to się robi?
Jak to się robi? No co? Kurczę, teraz nie wiem, co się mam powiedzieć. Jeszcze raz trzeba się przejść.
Darku, tak się złożyło, że jest z nami Markus, który jako polski Brazylijczyk opowie Ci, jak to trzeba zrobić. Markus.
Po prostu tak myślę, że Daru, liczę na ciebie, żebyś oczy zamknięte i dwudziestki, nie? On dwudziestki trafił i ja wierzę w taką młodzież.
Ty on po polsku, chłopie, zobacz jak on gada po polsku.
Reprezentanty Polski, dawaj, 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 dawaj.
Super, super Ci poradził. Ja w zasadzie wiem, jak
Dawaj, dawaj.
No, okej.
to zrobić.
Dawaj, Daru, dawaj, Daruniu,
No dobra.
Gotowa recepta.
dawaj.
Nie.
Ale nie numer, nie numer, <laughs> obok.
Jest!
Jedna, spokojnie, no to jeszcze nie ma. Co się dzieje? To jesteście właśnie wy, dziennikarze, no już jeden mały sukcesik i już, no daj mi czas jeszcze.
Markus, ale przecież pokazałeś mu w 20, on w 15 wali.
Będzie dobrze.
Niegrzeczny chłopak, wiesz?
Jezu!
Chłopie, to bym to wygrał już, no.
Wiatr korzystny od morza, czek!
Darku, trochę wieje, no ale to nie my wybieraliśmy miejsce spotkania.
Nic nie zrobisz, całe życie.
Ale widzę, że ty znasz ten wiatr trójmiejski. Odnoszę wrażenie, że chciałbyś wygrać ten program.
Tak. Nie!
Za wcześnie?
Ulala! A czemu tak?
Wieje, zobacz co wieje!
Walter Hofer!
Nie wiem jak strzelać.
Pod narty, wiatr pod narty.
Jo, no weź to, dobra, idziemy stąd.
Panie Dariuszu, jaka sytuacja z poprzeczkami?
Po tym to ci powiem, po tej konkurencji ci powiem.
Brawo.
Po tym to ja ci powiem, że jest źle. O, lepiej? Bardzo lepiej! U Sławka Peszki z połówkami wybitnie. Jak u ciebie?
Najsłabsza głowa w Ekstraklasie.
Naprawdę?
Tak.
Ale tam widziałem na linii Markus da Silwański czeka.
Dobra. W niego.
O! Tak jest! Panowie, pomachajcie mu gdzie? O właśnie!
O! Tu!
Tak jest!
Dawaj, jeszcze raz. Zobacz, jaka płaska, cięta róża dojdzie!
Ulala! Cięta szkocka, tak jest!
Dobra, mamy.
Brawo, brawo, my.
Mamy? A miałem zero wkalkulowane, co?
A zobacz, co się stało.
Tak, tak. No i właśnie nie wiadomo, jak podchodzić, nie? Czy że spodziewać się niczego i później, że super, czy że chcesz 3 i 2 i jesteś smutny. Rozumiesz?
To już jest pytanie do psychologa.
No właśnie.
Panie Dariuszu, lewa noga jest?
No, zobacz.
Jest. Jak żongluje?
Zobaczymy po. Ty kurczę, za wcześnie pytania zadajesz, no dawaj.
Taka rola dziennikarza.
Jedziemy.
3, 2, 1. Trzymaj!
<laughs> Ale biegowy, nie?
10! 5! Ajajaj! To i tak jest doskonały wynik, ale bałem się, że już do nas nie wrócisz.
Ja, butla straszna. Biegam po całym placu, chłopie. Jak się kręcą w tą, to ich znosi tu, nie?
Tak?
A u mnie to ja mogę naprawdę w tamtą bramkę powiedz. Ja jestem <laughs> trup straszny, chłopie, nieważne, która ręka. No bo jak prawą, no to będziesz tam biegł, nie?
Tak masz wszystko przeanalizowane?
No, oglądałem wczoraj, bo ja ci mówię, że się boję tej konkurencji strasznie.
Ale to z błędnikiem takie problemy?
No. Po mamie, wiesz?
Proszę Państwa, uwaga, po mamie będzie się działo. Darku, mama patrzy! 3, 2, 1. Raz, dwa, trzy, 12, cóż za tango, 13, 14, będzie ciekawie, 15 poszedł!
Pazernie! Na piłkę!
Pazernie! Pazernie!
Nie rezygnuj!
Dawaj, Formelka, pazernie, nie rezygnuj! Nie rezygnuj i gol! To najważniejsze, on wciąż żyje.
Ja, no chłopie, koniec programu, koniec tygodnia dla mnie, nie?
Czy mam lecieć po miskę?
Leć po lekarzy, wszystkich z klubu przyprowadź ty. Tylko z marketingu nie wiesz.
No i proszę Państwa, z Arką wcale nie jest tak źle. No Darku, no dobry występ, no.
No dobry, to się okaże, nie? Jak podliczysz te punkty, a wszystko wiesz.
One są już podliczone, One tak.
Czyli?
Czyli jest bardzo dobrze, jest pod 200.
Dobra. Okej, okej.
Na ten moment tyle wyliczyłem, punktacja już jest w zasadzie znana, my jej tylko tak naprawdę do końca nie znamy. Ale no nie, powiem Ci, że faktycznie błędnik nie ma błędnika.
No marynarzem nie będę nigdy na <laughs> piłkę skończę grać, to.
Marynarzem nie, lotnikiem też nie, ale piłkarzem stwierdzam, jesteś nie najgorszy.
Dziękuję. O, takiego speca jak ty, takie słowa, naprawdę. Mój dzień dzisiaj już mógł się skończyć.
Peszkin po meczu reprezentacji Polski z Czarnogórą dał koszulkę, jest podpisana, a teraz uwaga,
Koszulka reprezentacji U21 z meczu z Niemcami, wygranym
z Niemcami wygranym 1-0, bramka Formella,
1-0. No, tak.
czy tam Kownacki, nieistotne.
No sobie sprawdźcie już.
Tak, w internecie proszę sprawdzić.
No. No podpiszemy całą drużyną na następnym zgrupowaniu i przekażemy na licytację.
Cena wywoławcza 20 zł.
Tysięcy. Okej.
Dariusz Formella był w Turbokozaku, wypadł, proszę Państwa, bardzo dobrze. Oby jego reprezentacja tak samo wypadła w Mistrzostwach Europy Under 21. Trzymamy za to, Darku, kciuki.
Dzięki, brachu.